You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Cześć, siemanko, z tej strony Bartez cztery dwa siedem i witam was w pierwszym odcinku z nowej serii na moim kanale. Będzie to seria pod tytułem Przygody bez końca i jak widzicie już na starcie, że będzie działo się, ponieważ będzie na modyfikacjach yy, zrobiona jakby seria, na którą tak się męczyłem, po prostu cztery godziny, jak nie pięć modów szukałem jakichś, żeby cokolwiek zrobić, żeby to działało. Naprawdę, uwierzcie mi, to nie było takie łatwe. Co chwilę albo mi crashowało Minecrafta, albo miałem tak, że na przykład, że nie wiem, że coś potrzeba było jeszcze do tego moda zainstalować, więc w końcu udało mi się i jakby zaczynamy grać. Ogólnie mamy tutaj, ja nic nie ogarniam z tych modyfikacji za bardzo, coś tam kojarzę niektórych modyfikacji, ale jest tyle nowości, są nowe moby, są jest nowy generator map, yy, nowe struktury, jak widzicie, Optifine'a nie mam, czy na innych tych się nie, ja nic nie ogarniam jakby co, nie? Bo jakieś kwiatki nawet są. Teraz wszystko mi to działa, bo naprawdę tyle się męczyłem. Tu mam nawet jakieś książki. Kurde, bo ja, ja nie wiem nawet, o co to za bardzo chodzi, powiem wam. Dobra, potem się będzie nad tym zastanawiać, bo na razie nie ogarniam tego. O, mam też taką modyfikację, że jakby jakby... O, mam też crafting, jakby widzicie, że jakby pokazuje mi crafting każdej rzeczy, którą mogę sobie na przykład zrobić. Nie każdą da się zrobić, bo trzeba coś zdobyć, ale w większości powiedzmy są. Są kozackie dźwięki. I z tego co wiem, są też modyfikacje z Railcrafta, więc no ja się boję, co będzie w nocy, tylko wam tyle powiem, nie? Jezus Maria! Ja już wiem, że to będzie przesrane, jak już, ja już widzę, że mi coś z drzewa nagle wyskakuje mi, to ja się to będę cokolwiek bał kopać. Ogólnie będę też jakieś modyfikacje dodawał, yy, dodawał co tam jakieś na przykład kilka odcinków, bo nie wszystko to już dodałem, a jeszcze chciałbym kilka modyfikacji dodać, no ale już nie dzisiaj, bo naprawdę ile się na tym namęczyłem. Jak widzicie, że mi tutaj... O, z tego, nieważne, z tego dało się coś zrobić nawet. Ogólnie jest dużo kilofów, jakichś nowych narzędzi, jest y, masa nowych rzeczy. Um, coś, co chciałem jeszcze powiedzieć. Hmm. Dungeonów jest strasznie dużo, bo chciałem w tej serii, bo w tej serii ogólnie będziemy dużo zwiedzać, bardzo dużo. Mamy dużo ptaków, o, jak widzicie. Mamy dużo, dużo jakichś, o, jest jedzenie, jedzenie. Jest dużo jakby różnych yy, zwierzątek, jakby to powiedzieć. No i, oho, no i tu mamy już, o, wyszliśmy z dżungli, Jezu, jak tam było głośno. I tutaj mamy ocelota, ale tutaj jakiś jest ten, dinozaur. Nie zabijesz mnie, ziomek? Chyba nie. Chyba są pasywnie nastawiony, chyba że go mu go tak pacnę, no to wtedy chyba coś mi zrobi, dobra. Wiecie co? Ja to zrobię z narzędzia i zaraz jak gdzieś tutaj kawałek pójdę, ale dżungla jest kozak, powiem wam, te, te dźwięki. Jak gdzieś pójdziemy tutaj dalej i będę mieć jakiś ekwipunek tutaj mniej więcej, to ten, no, zobaczymy się tutaj. Dobra, jakby sobie ogarnąłem taki pierwszy, pierwszy ekwipunek taki startowy, żeby było co tutaj... Kurde, nie! Nie! Nie, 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 no nie gadaj, że jeszcze mi teraz będzie ten gonił. O, i na, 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 czekajcie, co?
A, można mieć... Ty, nie wiedziałem, że takie coś można, że można mieć na plecach coś. Właśnie, chciałem dać y, modyfikację backpack. Y, plecaki, ale to już, y, nie wiem, następny odcinek może mi się uda ogarnąć. Jakiś pies, psy jakieś mnie już gonią normalnie, no. No, mm, powiem wam, że tutaj chyba normalnie, żeby przetrwać to będzie ciężko. O, to mamy jakieś jedzonko, czekajcie, zobaczymy, co to jest. Pierwszy odcinek będzie taki, pierwszy odcinek będzie taki pokazowy i taki, wiecie, wstępny, to ogarniemy sobie jakiś, jakiś punek pierwszy, jakieś jedzonka właśnie. Pochodzimy chwilę, halloweenowe te. Coś wziąłem, nawet nie wiem, co zrobiłem. O, ty diamenty! Pierwsze diamenty mamy, skąd? Aha, może... Ty chyba z tej dyni mi wyleciały, mam takie wrażenie. Dobra, lecimy tutaj zobaczyć, może coś fajnego znajdziemy. Bo tu kozak, o kurde. W ogóle jakbyś się taką strasznie, strasznie wymagające jest to wszystko. A ja mam naprawdę dobry sprzęt i aż dziwię się, że mi to tak laguje. No mam trzysta F P S ów, a ja czuję spadki F P S ów. No to jest po prostu coś niebywałego, ile to mam tych modyfikacji. To jest chyba około, nie wiem, trzysta modyfikacji mi się jakoś wydaje. Jakoś tak, bo wgrałem chyba tam jeszcze z pięćdziesiąt, bo miałem takiego paka, no i go trochę przerobiłem. Yy, właśnie, ty, jakby paka będziecie mieć, w, jak ogarnę sobie na spokojnie wszystko, byłem podam yy, mody. O, mamy jakąś wieżę. Jezu, jak zginę w pierwszym odcinku, to będzie naprawdę. To w ogóle coś nawet mamy jakąś rudę, czekajcie. Dobra, zobaczymy tą rudę, zobaczymy w ogóle najpierw. Co to jest za ruda? Koper mamy jakiś, dobra. Nie wiem, czy jeszcze go to, to... A, to jest posąg jakiś, dobra. Wiem, że to jest jakaś wieża przez chwilę. Jakiś, jakiś posąg jest okej. Tutaj... Jezus. Tutaj jakieś są... Kurde, nie. Dobra, to są jakieś grzybki. O, są te, co to w ogóle jest? Yy, Gnas... Green. Nie wiem, jak to się w ogóle czyta, ale da się jeść? Ile to daje mi? O, po jednym. Dobra, po jednym zawsze coś. I w ogóle mamy tylko pięć H P, zauważyłem. I ogólnie będzie trzeba pewnie też sobie trochę to H P nadrobić, żebym nie zginął tak szybko. Coś czuję, że ta seria będzie kozak. Bo widać, co się już dzieje. O, ja będzie co robić. To są, to są krety? To są krety. Noż, kurde no. Jakieś te. Jakiś pies mnie goni, nie wiem, czy to jest dziki pies? Dobra, jestem, do... jestem w jakiejś wiosce, dobra. Może tu nie, nie zacznie atakować za chwilę, bo... Dobra, nie, nie. No ten pies mnie nadal goni, no co jest grane? Zgubiłem melony. No i dupa, nie mamy melonów, nie mamy. Dobra. Pójdziemy do tej wioski, bo to jest bezpiecznie, mam nadzieję. Mam nadzieję. Jak mnie zaraz ten wilk znowu zacznie atakować, to się zdenerwuję nieźle. Kurde. Ale muszę tą optymizację poprawić, bo coś jest nie tak. Co to jest? To jest jakiś ten. Tam czy tam coś do góry jest? Kurde, wyszedłem na, na górę, tylko że ja się boję, że jak zacznie tutaj coś stawiać jakieś bloki, to tam coś tu wyleci, albo z dirta tam coś wyleci, kurde. Tak z tego drzewa przed chwilą. Bo z tego co słyszałem na, na Minecrafcie, lubią z różnych rzeczy wylatować różne potwory, więc na przykład tak z takiej, na przykład z takiej trawy mi coś wyleci, to przesrane będzie trochę. To jesteśmy, co to...
O kurde. Mamy dungeon chyba. Kurde, w pierwszym odcinku dungeon. Jezus Maria, to zginę, coś czuję. Dobra, lecimy, na, na, najpierw najemy się. I lecimy zobaczyć, co tam jest. Najwyżej to zapiszę miejsce, jak waypointa zrobię i idziemy to później. Mam nadzieję, że mi to nic nie zabije od razu. No, strasznie dużo śmieci mam, mam już te, tylko diamenty w sumie. Ciekawi mi, czy to w ogóle takie coś jak amestyt jest, albo coś takiego. U. Dobra, jest... Co jest grane? Kurczak mnie bije! Jakiś nawiedzony... Jezus Maria! Jakiś nawiedzony kurczak. No, co jest grane? Jakiś nawiedzony kurczak tu jest. Idź. Idź, demonie. Jezus Maria, jeśli tutaj mnie zabił kurczak może zabić, to... No ta szkielety, to ja się boję, co będzie później. Dobra, mam jakiś item. Czemu ja wiedziałem, czemu ja się spodziewałem, że to się stanie? Dobra, yy, to jakby ten. Tam mamy moją śmierć, to jakby ja tam zaraz przyjdę, bo ten... Mamy sobie pięćset metrów, to zaraz zobaczymy się tam. Dobra, y, ogólnie byłem, przechodziłem obok tego, y, jakiegoś tam, nie wiem co to było, jakiś chyba... Ty, gdzie są moje itemy? Um, jakby... Dobra, jestem z powrotem, ogólnie powiem wam tak, wychodzimy stąd, bo ja zaraz zginę i zapomniałem w ogóle, że to jest tak, coś takiego jak y, właśnie, że mam taki jakby nagrobek, jak zginiemy. I ja stąd sypy i epy szy am. Tu się po prostu nie da przeżyć. Przecież te książki mi tu mnie kuszą, ale no chyba, że ich tam spawner zniszczę. O nie. Wróciłem. Yy, yy, mam tylko tyle do powiedzenia, że zginąłem chyba jakieś osiem razy. Nie, nie, raz, dwa, trzy, cztery, nie, sobie cztery, co ja, co ja mówię. cztery razy zginąłem i ja się stąd wynoszę. Tylko zbiorę te książki, jakby ja stąd uciekam, nic to nie było i... Nie, to mi słyszę, że mi tam jest. O, nie, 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 nie rozpęd... tak się, tak się nie rozpędzajcie. Na trzy lecę tam. Raz, dwa, trzy. O kurde. O, udało się. Nie wiem jak, ale udało się. Dobra, wypieprzam stąd i nawet już tu nie wchodzę w takie rzeczy już, nie? Tylko teraz, żeby nie zabić się nie spadają, spadając stąd. Dobra, tutaj sobie tak zejdę. O, ej, ty żelazo mamy tutaj? No nie, ten pies, kurde, no. Co to kurde za dzikie psy łażą jeszcze mi. Po prostu w tym odcinku skupimy się na tym, żeby znaleźć jakieś miejsce do... miejsce do przenocowania i żeby sobie chociaż zrobić taką małą kanciapę chwilową, bo ja to po prostu zginę. Czekajcie, to się takiego psa oswoić. Villager. Ten głupek, który nie wiem. Jezus Maria! Oni chronią... Oni chronią ich, a ja ich uderzyłem. Dobra, też przynajmniej wiem, że mam ni nikogo nie bić w wioskach, nie? Bo się tego nie spodziewałem. Kwiatki nawet jakieś mamy. O! Nawet achievement dostałem nawet.
Ten kwiatek. Nie wiem, co to za kwiatek jest, co on robi w ogóle. Coś. To się coś z nim zrobić? Nie, na razie nie. Ja sobie je pozbieram chociaż. Szkoda, mam w ogóle straszny syf. Czekajcie, z tego kopru da się coś zrobić. Czekajcie. Jak to ma? Yy, copper ore. Uda się coś coś zrobić. O kurde, to jakieś skomplikowane rzeczy. To wiecie, to ja na razie tak nie będę zbierał, bo to zbyt skomplikowane. Muszę to ogarnąć, może poza odcinkami sobie też pogram albo coś, bo tego jest za dużo po prostu. Mam nadzieję, że pusty, jakaś wioska w ogóle. Mam nadzieję, że tu jest w miarę bezpiecznie. Są te flamingi, ale fajne. Tutaj tego, tego nie da się jeść. Taka plaża, kurde, jakby tu jest. Kozak. Mam plażę obok. Dzień dobry. Ktoś sobie urządził ten. W domu. Uuu, tu jest jakieś demki mamy jakieś. Wiecie co, to słuchajcie, taka nasze miejsce tymczasowe, bo naprawdę, chociaż na chwilę. Już kurde na jeden, dwa odcinki by się schować, bo my tutaj zginiemy prędzej niż kurde. Nie zginę z tymi itemami po prostu. Kurde, jakieś drewno szybko. Pójdziemy, odłożymy wszystko i pójdziemy kawałek przejść się i zobaczymy, co jeszcze będzie. Może coś ciekawego znajdziemy, bo znajdziemy coś ciekawego. Czekaj, kopy R. Koper, jak to się pisze? Kop, dwa P, P, R. No dobra, ale coś, coś tego jeszcze. Siekiery, to da się jakoś, trzeba jakoś przepalić chyba, o jest. O, da się tutaj coś innego, widzę jakieś spodnie. A nie, dobra, tutaj da się też, czekaj, czekaj, czekajcie. A da się zrobić z tego, tylko jakieś sticky. Czekajcie. A, że różne patyki, o to chodzi. Czy da się coś z tego zrobić? Odłożę większość, dobra, to mam też syf w większości, to sobie zrobię porządek, ale... Ja zobaczę, czy z tego da się zrobić jakieś... O, hełmik, czekajcie. Da się hełmik z tego zrobić. Dobra, mam jeden armor chociaż. Chociaż, bo kurde, coś czuję, że naprawdę tu ciężko będzie. Diamentowy kilof sobie zrobię. Na razie go odłożę, bo zaraz z nim zginę pewnie. W ogóle czekajcie, to jest na... O, na plecach teraz mam diamentowy kilof, kozak. To jest fajne. Mam nadzieję, że to z modyfikacją... Nie, w sumie backpacku nie mam na plecach. Chociaż pewnie da się jakoś to zrobić, żeby na przykład jak ma się backpacka na plecach, to się coś pewnie z tym jakoś, nie wiem, dołożyć coś. Nie wiem, co, co to jest za bardzo. Wiecie co? Tutaj mam też... Wiecie co? Dobra. Te rzeczy sobie potem ogarnę na spokojnie, bo to są... bo nie ogarniam na razie tego. A ja se... No jest chyba żarta ze mnie, ze mnie robicie jakieś, nie? Do mnie to jeszcze idzie. Yy, jakby tutaj mam tylko pieska. Ja cię widzę, Mendo. O Jezus! O, trochę słyszy. Czekajcie, tu mi nie, nie, nie wszedł. O kurde, zadał mi hita. Czekajcie. O, i, dropu, i dropnął, i dropnął mi dynię. Coś mi z niej dropnie? O, z niej dropią różne rzeczy. To jakby takie, nie wiem, czy nie, nie jakby, nie wiem. To widzę, jakaś wioska ogólnie jest chyba nawet. Bo się w jakiejś wiosce w ogóle osiedliłem, tylko... Mam nadzieję, że to mnie nie zabije, nie? To chodzimy do chwilę po tej wiosce, może coś tu znajdziemy ciekawego.
Chciałem powiedzieć, że mnie tak, czy mnie nie zaatakujesz, ale chyba już znam odpowiedź na to pytanie, wiecie? Dobra, ogólnie jakby jestem na miejscu, tylko wiecie co, się prześpi, żeby mi to spawn point dało, to jak zginę od nowa. Ja powiem wam, że po drodze mnie zaatakowało y, stado tych, y, jak to były te? To były chyba tygrysy, albo co, nie wiem, jakieś kurde... Zwierzęta zaczęły mnie atakować i jeszcze szczur mnie zaczął kurde atakować przy okazji. Ale uciekłem na szczęście im. Ja chciałem itemki ogólnie. Dobra, do enchantingu bierzemy te rzeczy, bo to podstawa jest tutaj. Muszę ogarnąć, jak coś yy, zdobyć, żeby nie mieć, nie mieć tych pięciu serduszek, tylko więcej. Mam nadzieję, że to nie, nie, umiem, nie, nie umiem otwierać drzwi. Zresztą przekonamy się w sumie za chwilę. Choć to nie wejdzie, dobra. Ja sobie wyjdę tyłem. Ogólnie, bo nie chcę na nią się natknąć. Udało mi się tego uniknąć, dobra. Dobra. Yy, jakby... Tutaj przeżyć to jest jakaś masakra, ale myślę, że jakoś tutaj podołamy temu wyzwaniu. No kurde no. Tylko trzeba jedzonko ogarnąć, jakieś farmy. Albo pozabijać jakieś zwierzątka, których też pewnie jest dużo. Tutaj sobie pójdziemy, pochodzimy po tej wiosce, mam nadzieję, że mi nic nie zabije. Kowadło mamy. Biorę kowadło. I mamy piecyki, dobra. To chociaż jeden. Tu coś było nawet. Dobra, to sobie to wiecie co wezmę, bo to zawsze jakiś piecyk dodatkowy. A wiecie co, pójdziemy jeszcze w jedno miejsce, mamy lapis nawet mamy, ale to powiedz co potem się weźmie. To jest ten domek taki był, gdzieś taki w powietrzu. Tu jest w powietrzu domek. U, o, jakiś mam jakiś kozacki mieczyk, ale ma ile? N The Ender jakiś. dwa tysiące użyć. Dobra. No dobra, ale naprawdę muszę szkło zniszczyć. Tu mamy achievement. Nie wiem do czego to służy jeszcze. Jakieś, nie wiem, nie wiem w ogóle do czego to niektóre rzeczy służą. Ale widzę, że za chwilę jakiś achievement ten dostaję. No i tak dostałem obrażenia. To jakby zrobimy porządek trochę. Wywalimy kowadło, też schowam. Bo kurde, zaraz mi tutaj zabiją. Dobra, pójdziemy w jedno miejsce jeszcze. O, właśnie są te dynie. Trzeba zbierać te dynie. No kurde, no. Ta, trzeba dynie zbierać, nie? Coś mówiłem o dyniach? Tak, mówiłem o dyniach coś, no. Idź ode mnie. Mam nadzieję, że mi do domu nie wejdzie, nie? No co ty tutaj... Wyjdź stąd. O, dał mi prezent. Boję się otworzyć. No kurde, po co to otwierałem? Kusi. Otworzyć czy nie otworzyć? Nie, dobra, nie otwieram na razie tego. Dobra. O kurde, nie, nie, nie. Super. Kurde no. Latające jakieś ptaszyska. Mam dwa te, dobra, otworzymy je.
O, żelazo. Żelazo, więcej żelaza. Co jest grane? Jeszcze niedźwiedź mnie atakuje. Tu mnie wszystko chce zabić. Dobra, mamy żelazo. Dobra, robię sobie żelazny secik. No kurde, zdobyliśmy żelazny set, który będzie nam potrzebny bardzo. Ale to jest zbyt net O P bym powiedział, no ale w sumie to jest ciężko cokolwiek zdobyć, więc... Dobra, mamy żelazo. Mm, dwa, ale niepotrzebne itemki. Nie, nie, atak nie atakujesz mnie. Dobra, zabiłem go. Na pół H P. Jakieś mięso z niego. Czy egg? O, i jakiś ząb jego mam, czy tam jego pazur? Gdybym był bez zbroi, by mnie ubił na hita. Dobra. Gdzie są? Już dalej chyba nie, nie będziemy chodzić. Po prostu tutaj zakończymy odcinek, no i pamiętajcie o lajku, no i tej subskrypcji, jeśli nie subskrybujecie jeszcze kanału, no i to tyle. Do następnego odcinka. Cześć i pa pa.